Czy Polakom grozi wymarcie? Jak najbardziej, jeszcze jak. Czy ludzie powinni płacić kary za brak dzieci? Czy dzisiejsi 20-latkowie będą głodowali na starość? Ile milionów Polaków zniknie w najbliższych latach? Czas wyjaśnić, o co chodzi z kryzysem demograficznym. Ja nazywam się Filip Folczak i serdecznie zapraszam Was do oglądania. W 2023 roku urodziło się w Polsce najmniej dzieci od końca II wojny światowej. Najgorszym miesiącem pod względem narodzin był grudzień. I to właśnie w tym miesiącu jedno dziecko rodziło się co mniej więcej 2 minuty i 20 sekund. Dla porównania, 40 lat wcześniej w całym 1983 jedno dziecko rodziło się w Polsce co 43 sekundy. Co to właściwie oznacza? Że mamy przechlapane.
To jest katastrofa, no.
A tak właściwie to Polacy żyją coraz dłużej.
Dlaczego?
W ciągu ostatnich ponad 30 lat średnia długość życia mężczyzn wzrosła o ponad 7 lat, a kobiet blisko o 6, ale ustawowy wiek przejścia na emeryturę nie zmienił się wcale. Tym samym wydłuża się czas, który Polacy spędzają na emeryturze. Dłuższa emerytura to też całościowo większa suma pieniędzy, które państwo płaci emerytom. System jest tak zbudowany, że teoretycznie oszczędzamy na swoją emeryturę w składkach przekazywanych do ZUS-u, ale w praktyce to aktualnie pracujący utrzymują dzisiejszych emerytów. Czyli jeśli przejdziecie na emeryturę za 40 lat, to pieniądze na waszą jesień życia będą zapewniać ci, którzy dzisiaj się jeszcze nie urodzili.
Tu jest pies pogrzebany.
Bo emeryci żyją coraz dłużej, ale pracujących na tych emerytów jest coraz mniej i będzie z tym tylko gorzej. Bo jak wynika z danych GUS, co czwarty Polak ma ponad 60 lat. Natomiast w 2050 co trzeci mieszkaniec naszego kraju będzie miał co najmniej 65 lat. Państwowa instytucja, jaką jest Główny Urząd Statystyczny, przewiduje też, że populacja naszego kraju skurczy się do 2060 roku o ponad 6 milionów osób, a w najbardziej radykalnym scenariuszu nawet o 10,5 miliona. Co wpływa na to, że spada liczba urodzeń? Po pierwsze, czysto statystycznie, kobiety w Polsce rodzą dzieci coraz później. W roku 90 statystyczna Polka miała niecałe 23 lata w momencie urodzenia pierwszego dziecka. W 2022 świeżo upieczona mama była o ponad 6 lat starsza. Po drugie, jak wynika z badań sondażowni IBRiS dla Onetu, mniej niż połowa bezdzietnych Polaków planuje w ogóle posiadanie dzieci. Z tych samych badań wynika, że bezdzietne Polki, które nie planują mieć potomstwa, po prostu nie lubią dzieci. I była to najczęściej zgłaszana przyczyna, z powodu której nie chcą ich mieć. Kobiety mówiły też o strachu przed tym, że większość obowiązków będzie spoczywać na ich barkach. I mają tutaj rację, bo w 82% domów to kobiety piorą. W prawie takiej samej ilości rodzin to kobiety prasują, a tylko w co 20 domu gotowanie jest wyłącznym obowiązkiem mężczyzny. Dla porównania w 65% domów to tylko kobiety gotują. Ponad połowie domów Tylko kobiety zmywają naczynia i odpowiadają za gruntowne porządki. Co ciekawe, w drugiej połowie lat 90. CBOS zapytał kobiety o podział domowych obowiązków. I za wiele się tutaj nie zmieniło. Wtedy też kobiety gotowały, prały, zmywały i sprzątały znacznie częściej niż mężczyźni. Przy takim podziale obowiązków domowych kobiety mogą po prostu nie chcieć mieć jeszcze więcej obowiązków związanych z dziećmi. Najczęstszą przyczyną, którą podawali mężczyźni pytani o powód braku potomstwa, był natomiast brak mieszkania. I też mieli rację, bo mieszkania są coraz, coraz droższe. A dlaczego tak jest, tłumaczę w jednym z odcinków z serii O co chodzi, do którego link wrzucam w rogu ekranu i w przypiętym komentarzu. Z całą pewnością na decyzję kobiet wpływa też to, czy mogą czuć się bezpiecznie we własnym kraju. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej zaostrzający prawo aborcyjne zmniejszył chęć powiększania rodziny aż u 67% pytanych kobiet. Z kryzysem demograficznym jest jak z chodzeniem na siłownię. Każdy marzy o świetnej sylwetce, ale w drugiej połowie kwietnia przy sztandze jest już zdecydowanie luźniej.
Śmiało. Co?
Dlatego zamiast wielkich planów o treningach 5 dni w tygodniu, pomyślcie raczej, co musielibyście zrobić, żeby zrujnować swoją kondycję jeszcze bardziej. Fast foody, używki, wykluczenie lub nawet ograniczenie tych negatywnych czynników z dużym prawdopodobieństwem pozytywnie wpłynie na naszą formę. Taką samą metodę można by przyjąć przy kryzysie demograficznym, bo zarówno kobiety, jak i mężczyźni mają swoje powody, żeby dzieci nie mieć. Skoro mężczyźni zwracają uwagę na problem z mieszkaniami, to może warto coś z tym problemem realnie zrobić.
A, to ciekawe.
Jeśli kobiety boją się o nierówny podział obowiązków, to może warto jakoś systemowo je odciążyć, na przykład poprzez dostęp do żłobka dla każdego dziecka. Politycy, na szczeblu centralnym, jak i lokalnym. Najpierw powinni się zastanowić, co zrobić, żeby te powody zniwelować, a dopiero później wymyślać koło na nowo. Jak już jesteśmy przy politykach, to przed wami pizza hawajska.
To jest przekroczenie wszelkich możliwych granic moralnych, prawnych.
Dla jednych pyszne, dla innych obrzydliwe. I program każdej partii politycznej to właśnie taka pizza z ananasem. Teoretycznie każdy chce ugotować nam Rzeczpospolitą jak najlepiej, ale przepisów na pizzę w kształcie Polski jest naprawdę wiele. Sprawdziłem, jakie pomysły na poprawę dzietności mają partie, których politycy dostali się do parlamentu. I na pierwszy strzał Prawo i Sprawiedliwość. Przez pierwsze 142 strony swojego programu wyborczego, wydrukowałem tylko pierwszą stronę, żeby oszczędzić lasy, Prawo i Sprawiedliwość chwaliło się wcześniejszymi sukcesami. I na przykład program 500+ zamieniony teraz na 800+, początkowo doprowadził do skoku liczby urodzeń. Ale tylko początkowo. Zmniejszył się za to poziom skrajnego ubóstwa. Pomysły na przyszłość? Ogólniki o kontynuacji wcześniejszych pomysłów, także będzie tak dobrze, że kryzys demograficzny sam się przełamie.
Trzeba wierzyć w cuda.
Koalicja Obywatelska. 100 konkretów i dwie obietnice bezpośrednio związane z dzietnością. Przywrócenie finansowania in vitro z budżetu państwa i tak zwane babciowe, czyli kasa od państwa dla mam, które chcą wrócić na rynek pracy po urodzeniu dziecka. I faktycznie in vitro już jest, a rząd przyjął projekt ustawy dotyczący babciowego. I jak podaje dr Grzegorz Mrugacz, urodzenia z wykorzystaniem metody in vitro stanowiły jeszcze niedawno 2,5% wszystkich urodzeń. To dane z czasu, kiedy ta metoda nie miała centralnego wsparcia ze strony państwa. Dla porównania w Hiszpanii 6% dzieci przychodzi na świat dzięki in vitro. Trzecia droga, czyli Polska 2050 i PSL. Ich propozycją był model, w którym każde kolejne dziecko przekłada się na niższy podatek dochodowy płacony przez rodziców. Nazwali to rodzinnym PIT-em. Przy trojgu dzieci podatek miał być symboliczny. Cokolwiek to znaczy, ta symbolika. Tymczasem Lewica, podobnie jak Koalicja Obywatelska, obiecywała dostęp do in vitro. Na liście obietnic była też powszechna dostępność żłobków. Konfederacja. Politycy tej formacji proponowali bon opiekuńczy, który można by przeznaczyć na opiekę nad dziećmi po ukończeniu pierwszego roku życia.
Decydują rycerze Jedi, czyli bezpieka, czyli intergalaktyczna bezpieka, ubecy.
Skoro Polacy nie chcą się rozmnażać dobrowolnie, to może trzeba ich do tego zmusić.
Bądźmy poważni przynajmniej czasami w tym miejscu.
Metodą przymusowej zachęty jest tak zwane bykowe, czyli podatek nałożony na bezdzietnych. Sama nazwa pochodzi jeszcze z XVI wieku i odnosi się do opłaty, którą otrzymywali właściciele byków za pokrycie krów.
Byłem kiedyś wprawny w tym fachu właśnie dojenia krówek.
Nazwa dość szybko przeszła na ludzi i bykowym nazywano karny podatek za spłodzenie nieślubnego dziecka.
Skandaliczna sytuacja.
W drugiej połowie XX wieku, w słusznie minionych czasach Polski Ludowej, kawalerowie przez wiele lat musieli płacić państwu za zerowe wyniki w spładzaniu potomstwa. Bykowe zniesiono jeszcze w latach 70. Pomysł przywrócenia takiego podatku kilka lat temu podrzucił ówczesny wiceminister infrastruktury i rozwoju Artur Soboń. Nie wiem, czy pan minister jest nadal zwolennikiem bykowego, ale obawiam się, że ewentualne pytanie o taki podatek mogłoby otworzyć pewną pętlę czasoprzestrzeni, z której byśmy się nie wydostali.
To ciekawe, natomiast odpowiedź na to pytanie zawarłem w swobodnej części swojej wypowiedzi.
Dodajmy jednak, że na przykład w Niemczech osoby bezdzietne płacą minimalnie większą składkę na ubezpieczenie społeczne.
W zeszłym roku co 20. urodzone w Polsce dziecko nie miało polskiego obywatelstwa. Teoretycznie oznacza to, że za kilka lat w każdej szkolnej klasie będzie co najmniej jeden uczeń niepolskiego pochodzenia. Patrząc w tym momencie z finansowego punktu widzenia, Polakom opłaca się, żeby jak najwięcej obcokrajowców osiedlało się w naszym kraju i odprowadzało w Polsce składki. Jednak dla wielu polityków wypowiedzenie takiego stwierdzenia byłoby pocałunkiem śmierci.
Trzeba uważać.
Ale jak wynika z danych, Polska potrzebuje migrantów, żeby przetrwać. To nie jest moja opinia. O tym, że imigranci są Polsce potrzebni, mówił na przykład w 2019 roku wiceminister w rządzie PiS.
Migrantami jest zbudowany dobrobyt tych państw, które osiągnęły największy sukces.
Pan minister swoją szczerość przypłacił stanowiskiem. O tym, że Polska potrzebuje migrantów, przeczytamy także w raporcie państwowego ZUS-u z czerwca zeszłego roku. Żeby utrzymać wydolność systemu emerytalnego na dzisiejszym poziomie, w 2032 roku prawie co ósma pracująca w Polsce osoba musiałaby być cudzoziemcem. Ale sami autorzy raportu nazywają taki scenariusz nierealnym. Jeśli macie dwadzieścia kilka lat, to wasza emerytura wyniesie niecałą 1/5 waszej ostatniej pensji. Licząc to hipotetycznie, co do grosza, załóżmy, że w momencie przejścia na emeryturę będziecie zarabiali 10 tysięcy złotych miesięcznie. W takim przypadku dostaniecie 1870 złotych emerytury na miesiąc. Ogromna dysproporcja. To są oficjalne dane z raportu, który znajdziecie na stronach ZUS-u. Jeśli wiek emerytalny zostanie podniesiony do 67 lat, to w formie emerytury dostaniecie niecałe 29% ostatniej pensji. A co na to młodzi ludzie? Chyba nie są świadomi, jak twardy będzie beton, o który łupną twarzą na starość.
Ała, to wszystko boli.
87% młodych Polaków spodziewa się wyższej emerytury niż prognozuje im to ZUS, a tylko 6% młodych ludzi aktywnie szuka wiedzy na ten temat. Co zrobić, żeby na starość po prostu nie umrzeć z głodu? Zacznijcie oszczędzać. Już teraz. Nieważne, czy macie lat 20 czy 40, zacznijcie oszczędzać. Poczytajcie, jak można oszczędzać na przykład poprzez IKE albo IKZE. Sprawdźcie, czym są PPK. Czytajcie i działajcie, bo inaczej czeka nas twarde zderzenie z rzeczywistością. W czasach, kiedy nie istniały systemy emerytalne, to duża gromadka dzieci mogła zagwarantować utrzymanie rodzicom na starość. Teraz Polacy nie mają dzieci i nie mają szans na godne emerytury. A dziś prawie nikt się tym nie przejmuje i mało kto chce cokolwiek zrobić w tej sprawie. I o to chodzi w kryzysie demograficznym. Dziękuję, dobranoc. Halo, halo, jeszcze momencik, bo w przypiętym komentarzu znajdziecie linki do ciekawych materiałów związanych z katastrofą demograficzną. Do zobaczenia.